Dzień dobry, chcielibyśmy dzisiaj przedstawić Państwu, jak, jak się przygotować do treningu, do biegania, żeby to było przyjemne, bez żadnych urazów, bez żadnej kontuzji.
Zaczynamy od rozgrzewki. Darku, po co jest rozgrzewka?
Rozgrzewka właśnie jest po to, żeby przygotować nasze mięśnie nasz do wysiłku. Najczęściej się przeprowadzają zazwyczaj na, na początku, tak? Jak, jak zaczynamy, tylko chcielibyśmy wyjść i pod, pobiegać, tak?
Czy zawsze musimy robić rozgrzewkę?
Nie, rozgrzewkę robimy to zazwyczaj przed jakimś dłuższym rozbieganiem, przed jakimś, przed startem, przed jakimś tempem, akcentem, tak? Jak jest lekkie, swobodne bieganie, tak więc nie musimy tego robić zawsze.
Ćwiczenia zaprezentują Kasia i Damian.
Rozgrzewkę zaczynamy od truchtu spokojnego, delikatnego.
Trucht mamy już za sobą, kilka minut. Teraz ćwiczenia dogrzewające. Zaczynamy od górnych partii ciała, krążenia ramion, krążenia tułowia, krążenia bioder. To będą za chwilę pokazywać Kasia i Damian. Następnie ćwiczenia dogrzewające mięśnie nóg, kilka ćwiczeń rozciągających, pięć, siedem do dziesięciu minut i możemy zaczynać zasadniczą część treningu.
Prawa ręka i druga ręka. Stoimy w lekkim rozkroku i robimy krążenia bioder. Obszerne, z wypchnięciem do przodu. Następnie stoimy sobie dalej w rozkroczku, robimy skłon i skręty. Powtarzamy te ćwiczenia w, tak po sześć osiem razy. Stoimy dalej w rozkroku, skręty.
Stajemy trochę w szerszym rozkroku i robimy skręt tułowia i pogłębiamy opady. Staramy się, żeby kręgosłup, tułów był przedłużeniem w równej linii z nogą. Stoimy dalej w rozkroku, robimy przysiad na jedną nogę, u drugiej nogi palce na siebie. Stoimy razem, nogi złączone i pogłębiamy opad. Patrząc się przed siebie i tego, takich ćwiczeń z dziesięć razy. Po ćwiczeniach przechodzimy pod barierki i nogą zewnętrzną robimy wymachy. Stojąc dalej przy barierce, drzewie, słupie, możemy, stawiamy stopę przy brzegu i przyciągamy się delikatnie, tak żeby rozciągnąć achillesy. piętnaście sekund, dziesięć wystarczy. Puszczamy, luzujemy nóżkę i drugą nogę. Robimy to samo. Na koniec jeszcze robimy takie rozluźniające przebieżki, około osiemdziesiąt metrów, bardzo swobodnie, luźno, żeby ten organizm dogrzać. I po takiej rozgrzewce możemy wystartować w zawodach bądź wziąć udział w docelowym treningu. A co w następnym odcinku?
A następna lekcja to równie ważny element szkoły biegania, czyli rozciąganie, które zapobiega przede wszystkim kontuzjom.